No i witam wszystkich. Pierwszy mecz. Yy, dzisiaj na turnieju z Orlika na stadion. I rozpoczynamy mecz z Piastowcy
Komunikacja.
Jurków oficjalnie, natomiast widzę, że tu Piastrchów na koszulkach. No ale oficjalna nazwa to Piastowcy Jurków. Teraz szansa. Kluska, pierwsza akcja naszej drużyny.
Ile było? Aż tak dużo?
Szansa dla naszej drużyny, jeszcze nie koniec, jeszcze Kubis.
trzy jeden, Ropa wygrała.
Dobrze, Hubert Damian, teraz Kuba Broński. Broński utrzymał się, wycofanie. Lepszy bramkarz.
Niżej powinien być.
Szansa teraz Kubis. Do Brońskiego, Broński strzela. Supek, supek, nie ma. Trancygier gol.
Takie niuanse potrafią człowiekowi od razu temperaturę podnieść, nie? Ciało.
A i teraz błąd Kuby. Jest dobrze Hubert Damian ustawiony. Do Kluski.
No halo.
Kubis dobrze ustawiony. Do Brońskiego, Broński strzela dwa zero.
No, na razie. Na razie dzwoni, że nic nie robi.
Przyjrzymy. Tam chyba więcej sytuacji będzie pod tamtą bramką. Jeszcze dwa razy dziesięć minut.
Dobry, panie trenerze.
To jakby te trener tam mógł od razu wziąć to słowa.
Jan do Kubisa, Kubis, Trancygier, Kubis. Do Damiana.
Twardo na piłę patrz.
Jest Kubis. Długie zagranie na drugą stronę. Jest tam Broński, wywalczył piłkę Kuba. Świetnie, a i próba wycofania, jeszcze Trancygier.
Broński, Damian, Broński,
Nie, no, nie będę w wodzie stał.
Hubert Damian. Próba strzału zablokowana. Szansa dla drużyny Piastowcy, ale już po akcji. Albo Tarnovia Damian. Kubis. Jeszcze raz do Damiana. Broński, a i niedokładny teraz Kuba. Ale jest Kubis. Świetnie teraz do Brońskiego i ten wykorzystuje sytuację. Mamy trzy zero. Piąta minuta gry. W pierwszym meczu drużyna Beskidzkiej Akademii Piłkarskiej pokonała drużynę z Dąbrowy trzy do jednego. No i kolejna akcja Trancygier gol. cztery zero. Jeszcze Hubert Damian. Broński do Kubisa. Kubis, Damian, Broński. Dogranie, Trancygier. Ach. Tym razem nie ma bramki. Uwaga, mamy zmiany. Jest Grzesiu Łabędź. Oj, troszkę za lekko do Adriana. Adrian, długa piłka. Jest też Bartek Cetnar na boisku. Zawrócił Cetnar, jest Damian. Hubert Damian utrzymuje się przy piłce. Ach, dokładna piłka do Trancygiera. Grzesiu Łabędź do Kluski, Kluska. Będzie out dla Tarnovii.
Dwa razy w porządku było przewaga i ten, ale przy wyniku, przy wyniku takiego
Kluska, Trancygier.
i tyle, i tyle.
Szansa, broni bramkarz.
No ale, ale to chodziło o no, skonstruowanie akcji.
Teraz Grzesiu Łabędź dobrze w obronie. Damian Kluska.
Przyspieszasz, to przyspieszasz.
Kluska strzela. Zablokowany ten strzał. Jeszcze Ignaś. Wycofanie do Trancygiera. Ach, walczył tam jeszcze Ksawery, ale będzie out dla drużyny z Jurkowa.
Z drugiej strony
Grzesiu Łabędź. Hubert Damian. Spokojnie do Trancygiera. Trancygier. Damian. Łabędź. Świetnie z Trancygierem. Grzesiu Łabędź. Och, teraz niedokładnie do Bartka Cetnara. Cetnar do tyłu do Damiana. Kluska. Damian. Cetnar. Ach, nie przepchnął się tym razem Bartek. Szansa. Oj, szansa teraz dla... Yy, brawo, Adrian. A nie jest Trancygier. Trancygier przeciął tą piłkę, prostopadłe zagranie do Kluski. Kluska. Dobrze, Ignaś. Utrzymuje się przy piłce. A, jednak będzie out dla drużyny Piastowcy Jurków. Damian. Łabędź. Trancygier. Świetnie teraz Kluska. Kluska strzela niecelnie. Około minuty do zakończenia pierwszej części. Grzesiu Łabędź strzela, broni bramkarz. Jeszcze Cetnar doszedł do piłki, strzela, ale nie ma, z linii wybijają. Kluska. Kluska i gol. pięć zero. Grzesiu Łabędź.
No jakoś tak.
Do Trancygiera, Ksawery strzela i mamy sześć zero.
On poszedł wcześniej. On skończył, trochę posiedział wtedy u ojca, wrócił na razie z powrotem.
Nie wiem, zobaczymy, kiedy będziemy na siebie. Trochę tego piwa na siebie. Już za długą przerwę tego zrobimy, bo teraz ciężko się. Dobrze, dziękuję bardzo.
Wznowiona gra, Kluska. Świetnie, teraz rozegrana akcja. O, szkoda, no w dogodnej sytuacji przestrzelił Ignaś. Zdarza się, ale jeszcze Ignacy przejął piłkę z...
A, a, a ja mam jechać do Lipnej Góry, tak?
Uderzenie tym razem nad poprzeczką. To będzie chyba koniec pierwszej części gry, tak jest.
Nie dość, że Tarnowa, to do Lipnej Góry.
Za moment...
A do Pleśnej z Tarnowa ile mam?
Ee,
Ja w dwie strony patrzę.
za moment druga część. Chwila przerwy. Do przerwy sześć do zera. Wygrywamy.
Ile jest? Pięć?
sześć.
Co tam jeszcze? Co tam, gdzie jest jeszcze Orlik, który można by było wynająć na treningi? W okolicy Tarnowa.
No i wracamy, druga część gry. Pierwszy, pierwszy mecz tak bardziej chyba na rozgrzewkę. Kluska. O, tym razem bramkarz górą. Bartek Cetnar, zyskujemy piłkę, Grzesiu Łabędź do Kluski, Kluska, Cetnar, Kluska. Ach, do Grzesia Łabędzia niecelny strzał.
Nagra jest Kluska, przejął piłkę Ignaś do Brońskiego, Broński. Próba wycofania, tym razem się nie udało, ale jeszcze Kluska do Kubisa. Kubis do Łabędzia. Łabędź, Kuba Broński. A i teraz niedokładnie. Dobrze, wrócił Kuba Broński. Kluska odzyskał piłkę, teraz do Brońskiego. Nie doszła ta piłka do Kuby. Wybicie, ale tam Kubis dobrze, jeszcze z Grzesiu Łabędź. Kubis, Łabędź, jeszcze raz chyba do Mroza. Cetnar. Jest Kluska. Walczył Ignaś, ale przegrał tym razem pojedynek. Łabędź, Kubis, Cetnar, Mróz.
Słuchaj, ostatnio był tyle spalony, że lepiej niech już tak gra. No wiem, ale już niech mu lepiej to wejdzie w krwiobieg, że się już
Kubis miękko do Kluski. Kluska chciał przepuścić do Brońskiego. Jeszcze Ignaś przejął tą piłkę.
Nie wyszła linia gra.
Jednak
Wyszła linia gra.
wcześniej piłka opuściła. Dobrze Kubis. Kluska, Broński, Broński. Jeszcze Kubuś Broński, wycofanie. A był tam Kluska, ale dał się do środka. Łabędź, Kubis, Mróz do Kluski. I będzie aut dla Tarnovii. Świetnie, Kubis strzela po poprzeczce, piłka przechodzi.
Oj, teraz źle, Broński, Broński. No, wywalczył rzut rożny. Miękka wrzutka, jeszcze nie koniec, jeszcze Kuba Broński. Przerzucił, Kubis strzela, słupek. Jeszcze Grzesiu Łabędź, Łabędź, miękkie wrzucenie do Brońskiego. Broński ładnie oddał strzał, ale tym razem niecelny i auty dla Piastowców. Kluska do Cetnara, nie zorientował się Bartek, ale utrzymał piłkę w grze. Próba dogrania niedokładna. I lekko, ale przejmują zawodnicy Piastów. Jeszcze odzyskujemy piłkę. Ignaś Kluska próbuje sam. Będzie aut dla Tarnovii. Zmiany w Tarnovii. Kubis, Trancygier, Kubis, Trancygier. Próba strzału jest jeszcze Damian, odskoczyła mu piłka, będzie out. cztery minuty do końca, wciąż sześć do zera. Walczy tam Ksawery. Jest jeszcze Hubert Damian, wycofana piłka, łapie piłkę bramkarz. Kubis. Kubis, próba strzału, będzie rzut rożny. Broński, dobra wrzutka. Aj, dobrze wyszedł tam Grzesiu Łabędź, ale tym razem niecelny strzał głową.
Mówię, co za koślawy łeb. Ktoś, kto dobrze grał, to wszystkiego strzela.
Broński utrzymał się, strzela, będzie tylko rzut rożny.
Trancygier, mocne wstrzelenie. Jeszcze nie koniec. A, i nie trafił w piłkę Kubis.
Wystarczyło strącić.
Jeszcze Broński do Damiana, za mocno.
Hubert Otman yy, poszedł Turek, Niecieczy,
Jeszcze mamy wrzut z autu. Łabędź. Przegrywa pojedynek Grzesiu.
przyszedł do Tarnowi.
Szansa dla...
To ostatni mecz
Zagranie ręką poza polem karnym Adriana.
w trzynastym roczniku jeszcze z Krzyśkiem, jak tam
Szansa dla drużyny z Czchowa. Strzał broni Adrian.
to był koń do biegania. Odwaga mentalna, nie, nie, nie. O, to jest dzięki tym dwóm czempionom tam, to ekipy i tam w szatni przez pół godziny, czterdzieści minut.
Minuta do zakończenia pierwszego meczu.
Ja zawsze mówię, pora,
Łapie piłkę Adrian. Długi wyrzut do, do Kuby Brońskiego. Ach, nie udało się Kubie tym razem dograć piłkę do Ksawerego Trancygiera. Łabędź świetnie. Broński, Trancygier strzela, broni bramkarz. No, ładnie teraz Łabędź. Sam Grzesiu, jeszcze Grzesiu Łabędź. Łabędź, wycofanie do Trancygiera, Trancygier strzela gol. siedem zero i to będzie chyba koniec tego meczu.
Nie? Nie to?
Tak więc w pierwszym meczu wygrywamy siedem do zera z drużyną Piastowcy Jurków. Zapraszam za chwilę. My teraz mamy przerwę, czy kto teraz gra?
Tam teraz jest, czy mamy przerwę teraz.
No właśnie, nie jestem...
Teraz nie wiem, czy nie gra. No zależy, bo tam wiesz, że była ta pomyłka, nie? Ile było?
siedem zero.